Hej, cześć, witajcie, z tej strony Moztu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy w F F P S-ie. Uznałem, że jak już tam zacząłem grać w inne gry, to w tą też zagram. Muszę dokończyć jeszcze serię z FNAFa trzy, FNAFa cztery i FNAFa pięć, więc e, trochę do tego nadrobienia jest, kiedyś to zrobię. Aktualnie mi się nie chce, staleniem i, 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 chciałem powiedzieć przekleństwo, ale wspomniałem, że to YouTube, no tak. E, e, więc zaczynajmy od razu. Miałem duże problemy z przechwytywaniem tej gry w O B S-ie, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Stworzymy sobie pizzę. Jaką ja pizzę lubię? Pepperoni, em, kiełbaski, no też lubię. Grzyby, niech będzie. E, oliwki też lubię. E, to też lubię. Wszystko w sumie lubię. Cebula, cebula na pizzy? W sumie dobra jest nawet. Dobra. E, chodźmy do tej pizzerii. Rozpocznijmy tą początkową sekwencję. Tutaj trzy były z tego, co pamiętam. Eee, te, te trzy... Po trzy się dawało na jedno dziecko. Eee, masz jeszcze dwa i się nażryj. Aha, to by już dawałem. Ty, ty, aha. Temu nie dawałem, no tak. Dobra, i teraz będzie Freddy. Czyli Freddy'emu trzeba dać jedną i wpakować tutaj w dziecko pizzę. Dobra, chodź tutaj na dół, misiu pysiu mój. Ja ci daję. Aha, no nie, nie starczyło. Jedna pizza by chyba wystarczyła. No. Runda czwarta. Coś... Coś nie tak się dzieje z tym ewidentnie. O. Oj. No i przechodzimy do gry. O! Tu się klikało. Spacja? To. O!
Begin tape. Leaving dead space. Three, two, one. The purpose of this tape is to test automated response
E. No i teraz będą te, te, te sprawdzania.
interactive.
Serio, FNAF ma ograniczenie trzydziestu klatek? Nieźle.
That means that you've been checking outside at the end
Znaczy przynajmniej tutaj ma ograniczenie tych trzydziestu klatek.
do, but also that you have found something that meets the criteria.
I sorry, że widać te F P S-y, no ale ja zawsze mam włączone, a,
Instructions, document response times, safety, security.
y, a dzisiaj miałem przechwyt-, problem z tym przechwytywaniem i musiałem cały ekran przechwytywać, więc to też będzie widać. And three, two, one. A, chyba nie rusza się. Nie no. W tej pr-, pierwszej misji ona się nigdy nie rusza.
Document
Nie. Jeśli od razu bym mógł zaznaczyć jakby, że wszystko jest nie, ale no. Zróbmy taki roleplay. Ja nie wiem, co się dzieje. U, wracamy do roku dwa tysiące siedemnastego. Eee, nie. Ta gra chyba w dwa tysiące siedemnastym wyszła. Czemu zawsze jak nagrywam, to chce mi się ziewać? No popierdoli mnie. Już minęła ponad minuta filmu? Chyba można. Minęła ta minuta filmu? Chyba nie. Chyba tak, znaczy. Mam nadzieję. Proszę, zupełni-, uzupełniłem od razu wszystko. A nie, przy tym ostatnim...
Begin audio prompt in three.
No, przy tym ostatnim dźwięku się jednak poruszyła, no. Oczy się jej ruszyły. It's a new day.
New day.
<laughs>
It's your it's time to take your career into
Dobra, pomińmy to. Mimo że lubię mega to intro, to jednak pewnie każdy je dużo osób je widziało. Let's get started! Dobra. Stówka na początek, damy radę.
ten
Mogłem sobie w sumie bluzę założyć, zanim zacząłem to nagrywać, ale...
giant be more than enough. Now let's get started. On your left are your product catalogs.
No.
You can unlock more expensive catalogs purchasing items from your career.
To kupujemy. Co tu jeszcze można kupić?
Use the arrow in the bottom left of the item window to browse the products.
Eee... Dobra, cicho bądź. Wiem, co tutaj mam robić. Scenę bym kupił w sumie. Od razu. Jakąś taką najtańszą, mimo że nie mam nawet kogo na niej postawić. Oh my god. Ty, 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 ty. Znowu połamiemy ci kości? Jednak nie. Ty, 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 ty. Biedny Helpy. O kurde. No. Mm. Połamałem Helpiego. Teraz trafi. Proszę. Eee. I trafię. Ło, tylko raz nie trafiłem. Niezły jestem w tę grę. Dobra, dostałem, dostanę kasę? Aha, no ok. Tutaj wezmę, mimo że tutaj się nic nie zarabia, to chociaż raz zagram w tą grę. Take one. No wziąłem jedno. Wow, dostałem sponsorship. No thanks. Nie, dziękuję. Później by się mi wyświetlało to na, podczas nocy, a tego chyba nie chcę. Się teraz skupiam.
Ło, ale jestem dobry w tą grę. Nie, jestem mistrzem. Jeszcze jedna runda. O kurczę. Nie, trafiło, trafiło. Tysiąc! Ło! Jestem zajebisty w tą grę. Nie ma lepszego ode mnie. Zdecydowanie dostanę... <laughs> A, dziękuję bardzo. Dostałem stówkę, teraz można ją przepitolić. Kupię większą tą scenę. Mogę animatroniki już kupować? Mogę. Wezmę odkurzacz, bo zawsze robiłem, lubiłem odkurzacz. Yy, I kupię jeszcze to. I kupię jeszcze to. Tutaj już nic nie kupię za dwadzieścia dolców. Inflacja. Zarąbiście. Mam jeszcze siedem tych tokenów, może coś zarobię. <laughs> Ha, pięćset od razu. Ty, sporo. siedemset. A kolejna stówka, nie no, jest to super. Jest najlepszy w tą grę, nie? Co tak teraz zapitala? Przecież tak nie zapitalało. Czekajcie sobie może trochę mikrofon odsunę. Jest. Kurczę. Przestrzeliłem. O ciupinkę małą. Dobra, no to jedno i tak może. Muszę teraz trafić. Trafię, dobra. osiemset to też nie jest tak źle. Lepiej niż na kaczkach i tak. Nie no, przecież ja... Katalog. Stąd bym wykupił już po prostu wszystko. Buy item, buy item, buy item, buy item, buy item, buy item. Stąd już nic nie kupię. Ja sobie może lepiej usiądę. O! No i tu się już zaczyna robić porządnie. Kolejna stówka. Ja biorę odkurzacz. Lubię odkurzacz. Odkurzacz to jest najlepszą postacią. Kasy nie mam na razie, więc od razu idę pograć w gierki. W tą głównie, bo na niej się najwięcej... Przecież miałem kasę, ja pierdzielę. Dobra. Jestem po prostu mistrzunio w tą grę. Och. A satisfying. Dobra. Pik. I... Przestrzeliłem? Nie, jest, trafiło. Dobra. Eee, Um. No i kolejna stówka, dziękuję bardzo. Katalog. Weźmy już tutaj stąd, bo on mnie stać. No dobra. To od razu zrobię tą, tego easter egga. Co jest? Tiu. Tiu. Tiu, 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 tiu. Trochę głośno. Dobra. A, chcę robić tego easter egga, bo za niego się chyba więcej punktów dostaje, mi się wydaje. A może i nie? No czemu wpadasz na to? To za głupie auto. W G T A się grało dużo. Może mi się to pomoże tutaj. To prawie jak w G T A. G T A dwa. Dosłownie dwa. Bo dwa D i G T A dwa. <laughs> Tu, tu. Tu. Kurczę. Ty, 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 ty. Kur-, ty gruba kurwo. Nie po to na ciebie pieniądze wydawałem. No nienawidzę tych aut. Te auta są głupie. Jedź szybciej. Um. I chyba tutaj w tym czwartym okrążeniu to powinno być. Jest. O! dwadzieścia dziewięć F P S-ów w gierce dwa D. O kurcze. Mój komputer ma w-, wyraźne problemy. Muzyka cichnie. O nie. Idziemy zajechać do baru. Wiem, że nie jestem tu mile widziany, ale daj mi wejść. To była taka gra z tą nazwą. Nie pa-, nie, o takiej nazwie była fangame FNAFa. Ale nie grałem nigdy w niego. Nie lubię go zbytnio. By... Nie wiem, nudny według mnie jest trochę. Ale to są tylko moje odczucia. No pójdziesz tam czy nie? No. Dobra. Nie wiem czemu żeś się do, dosłownie pod domem nie zaparkował, no ale...
O, zostaw go samego. O, miał ciężki dzień. Ja też. Mówiłem ci, żebyś nie zamykał swoich drzwi. To mój dom. Nie mogę tego zignorować. Otwieraj te drzwi. Muszę znaleźć wyjście z zewnątrz. Tym, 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 tym. Tym, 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 tym. Wow, długi dom macie. Eee, pobiegł w to miejsce ponownie. Nie wybaczę mu tego, jak wróci. Stówka! Dwie stówki! Co my tutaj jeszcze mamy? No to co? Poszalejmy. O kurczę, no tak, żebym poszalał, że nie mogę nic innego kupić. Przydałby się jeszcze to z tego, więc może jeszcze raz zagram, tylko razem bez tego easter egga i się starając starać zdobyć jak największy punkt. Eee... Dobra, dobrze mi idzie. Kur... No... Super. Akurat jak to powiedziałem. Ja cały ten odcinek przegrałem w minigierki zamiast noc przejść, nie? Ale to nieważne, nie mogę, nie chcę zmarnować tych tokenów, co są. No ja nie wycelowałem w niego. Sam się w nie wpierdolił. Panie policjancie, na czołówkę wszedł mi. Okej, dobrze, dobrze jest, dobrze jest, w miarę. Czemu każdy pod prąd jedzie? A nie, bo to ja jadę pod prąd, dobra, to nieważne. Jest super. Gol! dwa tysiące pięćset jeden! dwa pięć zero jeden, szkoda, że nie dwa jeden trzy siedem. Katalog. Nie katalog. Pogram jeszcze w coś i... I zrobię tą upgrade podłogi. Jeszcze raz w to zagram w sumie. Dobra. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ja pierdolę, prawie dwieście kilometrów na godzinę. Tego polskie prawo już nie przewiduje.
To jest ciul wie, czy to nie są jakieś inne jednostki? Wa. Za chwilę mnie będą zbierać jakieś jednostki specjalne, jak się kurwa wkurwi na tą grę. Kurwa! Się wkurwiłem już. No i zacząłem przeklinać. No i ciula będzie z tej stówki, co miałem dostać. Kurwa, śmieciu jebany. Musiałeś tam stanąć akurat? Ty, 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 ty. Ostatnie okrążenie. Na pewno nie zdobędę takiego wyniku jak poprzednio, ale... Może chociaż dwa tysiące nie. Nie będzie dwa tysiące. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, fajnie. Dobra, no niech będzie też tyle, no. Dostałem chociaż stówkę? Jest, dostałem nawet dwie stówki, dziękuję. O kurczę, ale biało. Mam biało, mam biało. Mm. Fruity Maze, nienawidzę tej minigierki. Tu nic ciekawego nie ma. Kupuję to. Się wkurza mnie tam ta gierka, dobra. Ostatni token przepitolę na to. Idealnie przygwiżdżone. To jest już chyba piętnasta minuta, nag-, piętnasta minuta nagrania, a ja, a ja gram w gierki. Znaczy no, niby to jest fnaf, ale przydałoby się noc przejść, nie? Ale ta noc chyba będzie szybka, bo nie będzie żadnego animatronika, mi się wydaje. Plup! Ha! Tysiąc. Jest to super w tę grę. Naprawdę. Nie ma lepszych ode mnie. No i stówka, no i zobacz na co mogę... Mam już zero tokenów, ale... Zobacz na co mogę wydać. Niech będzie. Już nic nie mogę kupić. O, moja ulubiona zakładka. Czemu tak dużo? Nawet nigdy nie grałem w tą gierkę, ale... Proszę. No i co? No, lecimy. Oh. No. Super. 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 Super, gościu. Dzięki, że mi to mówisz. Poprawiłeś mi humor tak bardzo, że nie wiem.
Uuu.
We've got only money you have to worry about is and only the equipment in your office.
Okej. Okej. Dobra.
Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system very loud and may prevent
No. Ja nie wyłączam i tak nikt tutaj nie chodzi teraz. Tej nocy.
something happens. However, if there is something you have a few tools at your disposal to
Chociaż?
can shut off your terminal and the ventilation system at any time.
A baby nie, nie jest?
Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out.
Chociaż baby chyba jest.
Available from the terminal itself.
Sam już nie pamiętam.
And audio keyboard and a secondary ventilation unit. Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time.
Niby nikogo nie ma.
You can simply log off tasks for the day, and you can go back to your office.
Ja nie ufam. No, no, no na pewno pójdę na kawę, no. Ale to ja pójdę bluzę założyć, bo mi tak zimno, że ja nie mogę. Nie, jakoś tak teraz zimno się zrobiło. Specjalnie się zrobiło zimno, że ziewał na odcinku. No, zawsze ziewam na odcinku. Co jest ze mną nie tak? Jakbym teraz se grał normalnie i nie nagrywał, to jestem pewny, żebym nie ziewał, a tak to ziewam. Fantastyko! Dobra, czyść te kible i wychodzimy stąd. Nic nie słyszę. Chyba jest bezpiecznie. O! Dobra. Ostatni task. Coś wykryło, bo słyszałem. Kuźwa, są szpitalem, nie? Log off.
Good job. It looks like you're getting the hang of it.
Yeah!
Focus on getting you through your first week. There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test. When you climb out of it, you will have proven yourself as a successful entrepreneur that we all know.
Dobra. Super. Dobra, zostawcie mnie, ludzie. Ja chcę po prostu. Uwaga, czy będą jakieś zgłoszenia? A nie, najpierw to, no tak.
Congratulations on completing your first day.
Dziękuję.
However, your job isn't over just yet.
Już to słyszałem.
There's another aspect of your
To ty. Nie, nie wiem, które zakończenie chcę robić. Dobra.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, it is your company mission statement to return the animatronic to
Niech będzie.
a stable state of readiness.
Wiem. Możemy już przejść do testu? Super dźwięki, na pewno mi się spodobają. Nie, nie można mu nas pipnąć. Poruszy się. Nie poruszył się. One. Ej, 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 misiu pysiu mój. No przestań to zakładać. Zostaw. Ty, od razu sobie screena na miniaturkę zrobię. Why not? Trzeba to będzie F P S-y wyciąć, ale... Tak wiem, fajnie, że to na odcinku robię, no. Tylko później mi się nie chce wycinać tych klatek z filmu, dlatego zrobiłem od razu screena. Będzie tak dużo prościej. Zostaw mnie. On chce mnie zabić. On chce dobrać się do mojej dupy. Co, co, co? Już? O kurczę. Dawaj gościu, ostatni dźwięk i lecimy stąd obaj. I to jesteś tylko nagraną kasetą, no ale... Ale i tak stąd lecimy. Fruniemy, fru! Ja lecę do montowania, fru! Zmontować, no samo się nie zmontuje, tak? Już? O nie, spadła! Przestań to zakładać.
You have completed the maintenance checklist.
Na wszelki wypadek, mimo że spadła już wartość, no to...
Well done.
End tape. To było słodkie. Uwaga, ile będzie pozwów? Jeden chyba.
O kurde, zero. Super. Można coś stąd kupić. Anima... Kupiłbym to. I animatroniki. O nie. Candy Cadet. O, chciałem Candy Cadeta właśnie. No to dobra, idziesz ty, mister Hippo, i nikt więcej się tutaj nie, nie zmieści w moim przedziale cenowym. I ciul. Proszę, mister Hippo. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony ze swojego tego. Dobra, a to było tyle na ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie wykorzystam te tokeny i przejdę następną noc. Tak więc do zobaczenia i hej!